Moi drodzy, tym razem dzień przywitał nas mglisto. Za mną, musicie uwierzyć, to Dunaj. Zresztą jak zobaczycie przez tą mgłę, to co jakiś czas widoczny jest budynek, który stoi dokładnie tam za mną. No musicie mi uwierzyć. Ten kolejny dzień mglisty, ale słońce wychodzi, a ja ruszam bezpośrednio teraz do miejscowości Melk, bo jakieś 5-6 km od Melku, oddalonej mniejszej miejscowości, jestem zakwaterowany tutaj też po śniadaniu dzisiejszym, dosyć smacznym. Gospodyni przygotowała naprawdę smaczne austriackie śniadanie. Ruszam na rowerach zwiedzać dalej Dolinę Wachau i Was zapraszam razem ze mną. Bardzo proszę.
Najlepszym sposobem na zapoznanie się z Doliną Wachau i z jej wszystkimi atrakcjami jest oczywiście rower, na którym możemy zwiedzić całą dolinę, począwszy od Krems, a skończywszy na miasteczku Melk. Ścieżki rowerowe prowadzą wzdłuż rzeki i nawet niezaprawieni w boju rowerzyści dadzą sobie radę, ponieważ teren jest prawie zupełnie płaski. Jeśli rower komuś nie odpowiada lub ze względu na zbyt duże zmęczenie chciałby go zamienić na transport rzeczny, to bardzo proszę. Co rusz kursują statki wycieczkowe, a w każdym miasteczku są również przeprawy promowe, dzięki którym możemy zmienić prawą stronę Dunaju na lewą. Możliwości są tutaj niewyczerpane.
Dotarłem do portu w Melk, widzicie dokładnie tutaj. Tu możecie sobie zobaczyć na mapie, jak te porciki poszczególne wyglądają, bo jest ich troszeczkę. To jest numer 8, a za mną widzicie statek, jeden z wielu, który tutaj dopływa i akurat byłem w środku zapytać się, dokąd płynie ten. Ten, moi drodzy, jest w podróży 21 dni dokładnie. Z Węgier wystartował, czyli na Węgrzech, moi drodzy, z Budapesztu płynie bezpośrednio do Holandii, do Amsterdamu. Te osoby, które są na tym statku, a są to przeważnie Australijczycy, Amerykanie, zwiedzający również miasta po drodze, jutro mają być w Passau. Całość 21 dni. Moi drodzy, lecimy dalej teraz opactwo Melk. Zapraszam razem ze mną. A za mną widzicie opactwo Benedyktynów. Opactwo Benedyktynów, które jest z XI wieku, powstało w miejscu dawnej twierdzy. No i dzisiaj tam też znajdują się przepiękne ogrody. Spróbuję tam wejść do środka. Oczywiście zobaczymy, jak to wygląda. Ale co ciekawe, to opactwo, które jest za mną, to również, moi drodzy, inspiracja. Inspiracja dla włoskiego pisarza Umberto Eco, który napisał książkę Imię Róży. Być może znacie film również o tej nazwie Imię Róży, w którym zagrał jeden ze słynnych, znanych aktorów. A jaki? O tym jeszcze opowiem.
Melk, niewielkie miasteczko w Dolinie Wachau, liczące ponad 5000 mieszkańców. Pierwsze wzmianki o miejscowości pochodzą już z IX wieku. Bez wątpienia jedną z największych atrakcji miasteczka jest opactwo Melk. To jeden z najpiękniejszych i największych jednolitych zespołów barokowych w Europie. Jego wspaniała architektura jest znana na całym świecie i wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Od 1089 roku w opactwie w Melku mieszkali i pracowali mnisi benedyktyni.
Miasto i opactwo znane jest też tym, którzy przeczytali Imię Róży Umberto Eco. Stąd pochodzi bowiem główny bohater i narrator powieści Adso. W filmowej wersji w jedną z głównych ról wcielił się nie kto inny, tylko słynny aktor Sean Connery.
Moi drodzy, rowery zaparkowane, spięte i jestem na jednym z dwóch dziedzińców opactwa Melk. Miałem taki plan, żeby wejść do środka, porobić zdjęcia, pofilmować i oczywiście ten środek Wam pokazać. Ale co się okazuje, przy kasach dowiedziałem się, że zdjęcia wolno robić tylko na zewnątrz. Nie ma czegoś takiego, co funkcjonuje w innych muzeach, że dopłacamy za zdjęcia i możemy je śmiało robić. Wolno je robić, owszem, ale tylko i wyłącznie na zewnątrz, na dziedzińcach i w ogrodzie. Jeżeli nie w środku, to zapraszam Was do ogrodu. Idziemy tam wspólnie. Zamierzam go Wam teraz pokazać. Bardzo proszę.
Po przebudowie opactwa w 1736 roku postanowiono zmodernizować również przyklasztorny park. W 1750 powstał park w stylu barokowym, a na początku XIX wieku powstał angielski ogród krajobrazowy oraz ogród raj. Na terenie ogrodu znajduje się przepiękny pawilon ogrodowy. Przed samym pawilonem posadzono wspaniałe, powtarzające kwitnienie pachnące odmiany róż, aby podkreślić jego piękno dzięki różowym kwiatom. Szeroka gama odmian róż kwitnie również wzdłuż rampy ogrodowej prowadzącej na drugi poziom parku opactwa. Na drugim poziomie znajdują się kręte ścieżki i fontanna z pitną wodą, a trzeci poziom to już ogromne lipy.
Tereny, na których znajduje się park i ogród, zostały odnowione i zrewitalizowane w 2000 roku. Wtedy po raz pierwszy zostały otwarte dla zwiedzających, a ponieważ cieszą się dużą popularnością, opactwo zdecydowało, że nadal będą je udostępniać odwiedzającym klasztor.
Moi drodzy, i tak jak mogliście zobaczyć na tych fantastycznych zdjęciach, ogrody opactwa Melk skąpane są obecnie w barwach jesieni. Zapewne wygląda to jeszcze lepiej, jeżeli wszystko kwitnie. Jeżeli chcielibyście wejść na kompleks samych ogrodów, to wejście kosztuje tutaj 4,50 euro. A jeżeli zwiedzacie cały kompleks, łącznie z ogrodami, to wejście dla osoby dorosłej to 13 euro. Pamiętajcie jednak tylko o tym, że w środku nie wolno robić zdjęć i nie ma też dopłaty za te zdjęcia, ale na zewnątrz oczywiście wszystko, jeżeli chodzi o zdjęcia, jest dozwolone. Zostawiamy opactwo Melk, zostawiamy ogrody i ruszam, moi drodzy, dalej. Was oczywiście zapraszam razem ze mną. Podążamy dalej, bardzo proszę. Pamiętajcie, cały czas śladami szpaczka Aprikosenlikier, czyli obecnego szpaczka naszej podróży, czyli morelowego likieru. Bardzo proszę, lecimy dalej.
Powoli opuszczam malownicze miasto Melk wraz z opactwem i ogrodami. Udaję się bowiem w kierunku centrum dawnego Imperium Habsburgów, stolicy Austrii, Wiednia.
Wiedeń to stolica Austrii, która położona jest w północno-wschodniej części kraju nad rzeką Dunaj. Jest to największe miasto w całym kraju. Ma około 2 milionów mieszkańców. Jeśli chodzi o historię, która jest bardzo obszerna i interesująca, to warto pamiętać kilka istotnych kwestii. Wiedeń został założony około 500 roku przed naszą erą i pierwotnie był tylko i wyłącznie osadą celtycką. Później miasto pełniło funkcję rzymskiego posterunku granicznego, które strzegło Imperium Rzymskiego przed najazdami germańskich plemion z północnej Europy. W 1221 roku Wiedeń uzyskał prawa miejskie, które wcześniej z wielu powodów nie mogły być mu przyznane.
I tak oto, moi drodzy, mglisty poranek w Dolinie Wachau zamieniam na mglisty poranek w Wiedniu. Jestem obecnie w Wiedniu, czyli te 90 km między Doliną Wachau a Wiedniem właśnie pokonałem. Zaparkowałem też celowo 5 km przed Wiedniem, a to dlatego, że tam zdecydowanie łatwiej jest znaleźć miejsce parkingowe. I ta cena jest też nie taka powalająca, bo na cały dzień, jeżeli zostawicie samochód, to koszt jest 4 euro 10 eurocentów. Obecnie znajduję się na placu Marii Teresy, na którym znajdują się dwa muzea. To muzeum, które widzicie za mną, to Muzeum Historii i Sztuki. Oczywiście widzicie również tutaj za mną, zaraz zobaczycie, o, w tym miejscu liczne budy i te charakterystyczne odgłosy budowy, a to dlatego, że wszyscy przygotowują się już do tak zwanego bożonarodzeniowego festu. Ten bożonarodzeniowy fest ma się odbyć w przyszłym miesiącu, czyli dokładnie w listopadzie. Ja, moi drodzy, z tych dwóch muzeum wybrałem jedno, dokładnie to, które teraz za mną, a mianowicie Muzeum Historii Naturalnej. Zamierzam tam wejść, zamierzam porobić zdjęcia, no i oczywiście to wszystko teraz będziecie mogli zobaczyć, moi drodzy, w materiale. Czyli co? Zwiedzamy razem i oglądamy Muzeum Historii Naturalnej. Bardzo proszę.
Muzeum Historii Naturalnej w Wiedniu jest jednym z najstarszych, największych i najbogatszych muzeum na świecie, które posiada imponującą kolekcję ponad kilku milionów eksponatów. Właściwie to, będąc bardziej precyzyjnym, cała kolekcja składa się z około 30 milionów przedmiotów.
Przemierzając uliczki Wiednia nie sposób nie natrafić na Kościół Maltański, rzymskokatolicki gotycki kościół rycerski w Wiedniu. Pierwszy kościół na tym miejscu jest wzmiankowany w 1217 roku jako komandoria do opieki i wspierania krzyżowców. Obecny budynek został zbudowany w połowie XV wieku. Ołtarz główny został z kolei namalowany w 1730 roku przez Johanna Georga Schmidta. Pośrodku placu Szczepana, w sercu najstarszej części miasta, wznosi się jedna z najważniejszych i jedna z najstarszych świątyń w stolicy Austrii, Katedra Świętego Szczepana, duma i jeden z symboli Wiednia, znana z licznych przedstawień w dziejach malarstwa i grafiki. Trudno zliczyć wszystkie zabytki Wiednia. Miasto jest prawdziwą gratką dla osoby, która uwielbia zwiedzanie. Zabytki sprawiają, że miasto można zwiedzać godzinami i nigdy go całego nie odkryć. Jednym z najpiękniejszych barokowych obiektów w Europie jest Pałac Schönbrunn. Jest w posiadaniu rodu Habsburgów od roku 1569. Dziś pałac ze względu na historyczne znaczenie, wyjątkowy park oraz imponującą aranżację przestrzeni należy do Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO.
I tak oto, moi drodzy, moja przygoda austriacka dobiegła końca. Dolina Wachau, no i dzisiaj Wiedeń. Wiedeń rowerowo, zresztą cały zamysł był, żeby Austrię pokonywać w tym krótkim odcinku, czyli będąc w Dolinie Wachau na rowerze, no i tutaj w Wiedniu również. Przede mną teraz 5,5 godziny drogi do domu na południe Polski. Zanim to zrobię, to oczywiście pakuję rower i jeszcze coś po drodze trzeba będzie zjeść na wzmocnienie. Moi drodzy, mam nadzieję, że film się podobał. Oczywiście mile widziana jest łapka w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, śmiało zasubskrybujcie kanał i pamiętajcie, że jesteśmy na YouTubie, fanpage'u i moim prywatnym facebookowym koncie Bartłomiej Bart Strzelichowski. Żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnych relacjach. Barta Podróże Małe i Duże wyprawowo. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!